O, powiem Wam, że już dzisiaj jest cieplutko. Już nie ma takiego fajnego, chłodnego poranka. Już zaczynamy upały na Florydzie i wysoką wilgotność. I za chwilę na pewno porę deszczową. To jest nieuniknione jak co roku. Czyli całe lato będzie naprzemiennie prażące słońce z wilgotnością mega wysoką i do tego duże opady deszczu. Huh. <laughs> No już jest cieplutko. Aż jestem ciekawa, ile jest stopni, ale też pewnie i wysokość wilgotności jest bardzo wysoka. Hu, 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 hu. Się sama ze sobą zakręciłam. Nieźle. To ja już teraz wiem, dlaczego było tak gorąco, bo leje. Leje, ale widzicie, świeci słońce. Floryda. Widać po podłodze, jak pada. I po rynnach. <laughs> Po rynnach. Nieźle.